Witam Was gorąco na moim kanale. Dziś mam dla Was przepis na naprawdę coś pysznego. Soczyste udka z kurczaka w aromatycznej marynacie. To danie z pewnością zrobi wrażenie na Waszych gościach, będzie świetną propozycją na obiad lub kolację. Zaczynamy. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Do miski wlewamy gazowaną wodę, olej oraz śmietanę. Całość razem mieszamy. Następnie dodajemy sól, czarny pieprz, słodką, wędzoną i ostrą paprykę. Dodajemy również czosnek granulowany i wszystkie składniki jeszcze raz starannie razem łączymy. W dużej misce umieszczamy udka. Zalewamy je marynatą, a następnie dokładnie w niej obtaczamy. Tak przygotowane udka wstawiamy do lodówki na kilka godzin lub na całą noc. Po tym czasie udka wyciągamy z lodówki i przekładamy na blachę do pieczenia. Pieczemy około 90 minut w piekarniku rozgrzanym do temperatury 180 stopni Celsjusza. Upieczone udka podajemy na zimno lub na gorąco. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.